Prace renowacyjne najcenniejszych nagrobków na cmentarzu Łyczakowskim prowadzi od ponad 15 lat Instytut Polonika.
Wojna wymusiła na nas pewną korektę planów. Należy podkreślić, że projekty konserwatorskie zostały utrzymane. Już w zeszłym roku od lata, po tym pierwszym etapie wojny, od lata wrócili polscy konserwatorzy i wraz ze swoimi ukraińskimi kolegami prowadzą pracę. One w dużej mierze będą również kontynuowane w kolejnych latach. Jak zawsze naszą szczególną uwagę przyciąga Bazylika Metropolitalna Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, Katedra Łacińska we Lwowie.
W ramach projektu Wspólne Dziedzictwo odnowiono najbardziej wartościowe zabytki nekropolii. Jednym z nich jest najstarsza zachowana kaplica Dunin-Borkowskich, zbudowana w 1812 roku, przy której stoją rzeźby dłuta Hartmana Wittwera.
Kaplica Dunin-Borkowskich jeszcze w zupełnie innym stylu, w stylu właśnie takiej greckiej świątyni z rzeźbami nawiązującymi do antyku. Te rzeźby, tak jak wspomniałam, one już powróciły do kaplicy. Można je oglądać na zewnątrz, są pięknie odrestaurowane. Tutaj rzeczywiście ogromnym zaangażowaniem wykazał się zespół polsko-ukraiński, ponieważ pracowali i w czasie alarmów bombowych, i w momencie, kiedy były przerwy w dostawach prądu, więc ten projekt naprawdę był trudny.
Przed rosyjską agresją udało się odnowić także kaplicę Barczewskich, wzorowaną na kościele Sacré-Cœur w Paryżu. Jej fundatorem był hrabia Probus Barczewski z Podola.
Pozostawił ogromne zapisy i charytatywne, i dary dla muzeów, dla instytucji kultury swoich czasów. Ogromna nagroda, ogromny fundusz nagrody imienia Probusa Barczewskiego to były pieniądze przekazane Akademii Umiejętności w Krakowie i ta nagroda przyznawana literatom, malarzom, artystom funkcjonowała do wybuchu II wojny światowej. Ale do dziś na przykład nie udało nam się znaleźć ani zdjęcia Probusa Barczewskiego, ani ryciny z jego podobizną, choć tak jak wspomniałam, był postacią niezwykle ważną i znaną we Lwowie i nie tylko we Lwowie.
Jeszcze w tym roku Instytut Polonika planuje rozpocząć prace renowacyjne XIX-wiecznej kaplicy Jaworskich.
W bardzo złym stanie technicznym. Tam my mamy bardzo uszkodzony dach z dachówki ceramicznej, przez który dostawała się woda. Widzimy na elewacji wysolenia. Wnętrze jest też również wysolone.
Cmentarz Łyczakowski we Lwowie to szczególna nekropolia nie tylko ze względu na osoby, które tam są pochowane, ale też z uwagi na zabytkowy charakter nagrobków. Do tej pory dzięki zaangażowaniu Instytutu Polonika wyremontowano już ponad 300 polskich pomników.